Obecny tydzień opromieniony jest w sposób szczególny blaskiem przygotowań do beatyfikacji Jana Pawła drugiego. Pozwala to nam uświadomić sobie, że misja papieża Polaka ciągle trwa i będzie trwała. Beatyfikacja jest potwierdzeniem znaczenia całego dorobku życia, postawy, wiary i nauczania, a równocześnie ukazuje wymiar nadprzyrodzony papieskiego posłannictwa. W świecie sztucznych idoli, zmieniającej się mody, nieistotnych albo wręcz fałszywych informacji, potrzebujemy jak tlenu prawdziwego autorytetu, autorytetu sprawdzonego, wiernego, bliskiego, aby móc dalej żyć po ludzku w świecie, który staje się coraz bardziej antyludzki. Przed laty papież ostrzegał: jeśli zachwycający obraz siły oraz możliwości twórczych i konstrukcyjnych człowieka, jaki przedstawia dzisiejsze społeczeństwo, robi na nas wielkie wrażenie i wywołuje podziw, niemniej przejmujący jest obraz alienacji człowieka. Jest prawdą, że pomysłowość ludzka w zakresie myśli technicznej budzi podziw. Tak również jest prawdą, że w tym całym świecie techniki pogłębia się alienacja. Człowiek czuje się coraz bardziej wyobcowany i zagrożony. Traci poczucie sensu własnego życia. Dlaczego tak się dzieje? Jan Paweł drugi niestrudzenie przypominał i cierpliwie wyjaśniał ludziom prostym i uczonym, biednym i możnym, słabym i potężnym, że źródłem nieszczęść jest fałszywa wizja człowieka. Mówił, może jedną z najjaskrawszych słabości obecnej cywilizacji jest nieodpowiednia wizja człowieka. Epoka nasza jest bez wątpienia epoką, w której wiele napisano i powiedziano o człowieku. Jest epoką humanizmów i antropocentryzmu. Mimo to, paradoksalnie, jest ona również epoką najgłębszych utrapień człowieka, dotyczących jego tożsamości i poszanowania, epoką niepodejrzewanych dotąd degradacji, deptania ludzkich wartości, jak nigdy przedtem. Skąd ten paradoks? Papież odpowiada, to jest ostatecznie fałszywa koncepcja człowieka. Bo co z tego, że człowieka umieści się w centrum cywilizacji, jeśli ten człowiek wcale nie jest osobą, ale tylko narzędziem produkcji, jeśli ten człowiek jest wyzuty z godności, stając się zwykłym przedmiotem, zabawką, jeśli jego życiową rolę wyznacza logika zimnych praw ekonomicznych, jeśli o jego bezduszności decyduje ideologia. Wówczas cały ten hałas wokół człowieka, humanizmu, antropocentryzmu nic nie znaczy, albo wprost zwraca się przeciwko człowiekowi, który nie będąc osobą, nie jest człowiekiem.
Przywoływane przez papieża obce słowa i różne izmy mogą sprawiać wrażenie walki o słowa czy walki na słowa. Ale musimy pamiętać, że słowa mają znaczenia i coś oznaczają. To nie tylko napisy lub dźwięki. Na hasło do boju rusza armia, unoszone są karabiny, padają strzały, są zabici i ranni. Podobnie w sferze idei, które rządzą cywilizacjami. Są słowa, które leczą, przynosząc ulgę w cierpieniu, a są słowa, które uruchamiają cały system ekonomiczny, instytucjonalny, prawny, by człowieka budować lub by go niszczyć. Jan Paweł drugi potrafił te słowa wymienić, rozpoznać, rozróżnić, cenić lub przed nimi ostrzegać. Bo cóż może być bardziej ponętnego niż słowo humanizm? Przecież pochodzi ono od słowa człowiek i wskazuje na to, co ludzkie. Czy w tym może być coś złego? Może, jeśli ów człowiek staje się abstraktem, a nie konkretnym Adamem, Ewą, Janem. Jeśli ów człowiek jest wydumaną ideą jakiejś wydumanej, a więc nie liczącej się z rzeczywistością ideologii, na przykład komunizmu, socjalizmu, nazizmu lub liberalizmu. Bo to w praktyce oznacza, że za humanizmem nie ma człowieka osoby, a tylko człowiek narzędzie, człowiek zwierzę, człowiek materiał. Gdy patrzymy na lata pracy i posłannictwo Jana Pawła drugiego, to widzimy, że jest to nieustanny wysiłek zmierzający do wydobycia i ocalenia ludzkiej godności z odmętów kultur, cywilizacji, idei, które mimo czasem wielkich osiągnięć w zakresie utylitarnym, technicznym i hedonistycznym, gubią najgłębszy swój sens i wymiar, gubią swój cel, gubią człowieka. I z tego właśnie powodu papież podkreślał, jak ponadczasowe i nadprzyrodzone ma znaczenie chrześcijaństwo. Nie dlatego, że zmusza do wiary i kultu jako warunku bycia człowiekiem, ale dlatego, że odsłania osobowe oblicze każdego człowieka ze względu na jego relację do osobowego Boga. Jan Paweł drugi pozostawił nam czyn i słowo. Naśladujmy i uczmy się. Jest błogosławionym dla nas.